Cześć, z tej strony Łowca Pająków, a w dzisiejszym materiale, tak jak zapowiadałem w ostatnim, e, przekładanie pająków czarnych wdów, które kupiłem na P G E Narodowym. E, tak, oczywiście wiem, że ten materiał może mógł wyjść trochę wcześniej, no ale niestety po drodze e, trafiły się drobne trudności w postaci studiów, w postaci jakichś już powoli przygotowań u mnie do pracy inżynierskiej i ogólnie długo by gadać, więc po prostu no tak wyszło. Słuchajcie, no tutaj jak widzicie pojemniki braplasty są to te właśnie, które kupiłem i w zasadzie wszystko, co wykorzystuję do urządzenia tych braplastów, to są rzeczy kupione właśnie wtedy na targach. Wyjątkiem będzie wmontowanie w dwa braplasty siateczki takiej wentylacyjnej, no to jest jedyna rzecz, której nie kupiłem wtedy na targach. No to zresztą osoby, które widziały mój poprzedni film, to wiedzą, jeśli nie, to zapraszam was do, zachęcam was do obejrzenia tego właśnie filmu z tamtych zakupów. Tam też bardziej mówię, co u kogo kupiłem, jakby ktoś był ciekawy. No tutaj jak widzicie wykonuję w tych właśnie braplastach po prostu otwory wentylacyjne, czy też otwory na takie mm, pałeczki szaszłykowe, na wykałaczki szaszłykowe. Je akurat umieściłem w tych braplastach z tego powodu, że czarnym wdowom jest po prostu wtedy trochę wygodniej budować pajęczynę. No i słuchajcie, ja myślę, że tutaj was na chwilę zostawię z muzyką jakąś. E, wszystko, co tutaj się dzieje, jest w takim dość przyspieszonym tempie. E, może nawet gdzieś tam z taką dużą ilością cięć. E, I myślę, że zobaczymy się, coś się zobaczymy, usłyszymy się już przy sekcji makro, takich e, zbliżeń, gdzie będziemy bardziej obserwować te czarne wdowy. No i oczywiście przy wpuszczaniu tych pająków, więc widzimy się za chwilę. Miłego oglądania.
No i tu już w zasadzie końcóweczka tego wszystkiego. Za chwilę będzie takie krótkie ujęcie z tego, jak prezentują się wszystkie trzy przygotowane braplasy. Tu jeszcze jakieś ostatnie poprawki nanoszę.
No i właśnie tak wyglądają te trzy braplasty. Tutaj jeden jest właśnie jeszcze bez tego, tej takiej trzeciej wykałaczki, o czym chyba wspominałem w pierwszej części. Mówię chyba, ponieważ drugą część nagrywam chwilę z innego dnia, ponieważ początkowe nagranie mojego komentarza do tego wideo, można powiedzieć, że mi się podobało <laughs> tylko do połowy, drugą połowę stwierdziłem, że dogram. No jesteśmy przy przerzucaniu e, pająków teraz e, i mamy przed nami pierwszą samicę Latrodectus menavodi. I jak widzicie, ona będzie przerzucona do tego braplastu z jedną e, pałeczką, jedną pałeczką, wykałaczką szaszłykową. Tutaj e, przypominam, że z-, umieściłem te pałeczki głównie po to, żeby było wygodniej tym wdówkom się e, po prostu rozbudować ze swoją pajęczyną. No w tym wypadku, z racji, że jest dużo innych elementów, to prawdopodobnie nawet byłyby nawet e, bez tego by się obeszło, natomiast jedną tak zamontowałem na wszelki wypadek, e, po prostu, też nawet, po prostu, też nawet choćby po to, żeby się te ozdoby pozostałe za bardzo nie, nie przesuwały. No i tutaj widzicie, troszeczkę jeszcze próbuję ją jakoś wyciągnąć, ale finalnie się udało. I za chwilę będziemy przechodzić do kolejnej samicy, do chyba Latrodectus cinctus, jak dobrze pamiętam. Ona jest kolejna. Jeszcze prezentacja, jak się ta samica właśnie prezentuje. Tak, teraz Latrodectus cinctus jest przed nami i ona będzie do takiego zupełnie, czy zupełnie, e, do braplastu z siatką wentylacyjną. E, tutaj też powiem, że była u mnie mała zagwozdka, czy będę się musiał e, pobawić w poprawienie tego braplastu, zrobić podobny zabieg jak z tamtym trzecim, czyli z zamontowaniem jeszcze jakiejś wykałaczki właśnie idącej tak po skosie, ponieważ ten liść troszeczkę bałem się, że będzie E, że został trochę źle umieszczony. Bardziej myślałem, czy ten liść y, chyba lilii zeschnięty jakoś tak, no nie pamiętam, co to dokładnie jest. No w każdym razie, no po prostu czy nie jest y, trochę źle umieszczony względem tego i czy ta samica będzie sobie w stanie jakoś e, przedostać się. No i tutaj oczywiście jest samiczka pokazana, ona już po wrzuceniu jest. Jakaś taka szybka robota to była. I ostatnie przed zbliżeniami, czyli e, Latrodectus obscurior. I tutaj widzimy w tym jeszcze momencie, to będzie później przy zbliżeniach dopiero widać, które były nagrywane jeszcze innego dnia. E, tutaj widzimy braplast bez tej trzeciej tyczki, pałeczki, e, wykałaczki szaszłykowej. I tutaj troszeczkę kadr widzę mi uciekł, bo niewiele, niewiele, znaczy niewiele, no coś tam było widać, ale um, chyba, chyba nie zwróciłem uwagi, że bardziej widać było tutaj ten róg, no ale też widać, gdzie się znajduje ta samica. Zresztą tutaj zaraz y, będę jeszcze pokazywać dokładniej, w którym miejscu się zatrzymała po wyjścia z pojemnika. Tylko jeszcze musi się złapać ostrość. I złapała się ostrość i jest. No i to jest właśnie ta czarna wdowa. W sumie ona nie jest jakaś taka bardzo czarna, ale nie każda czarna wdowa jest czarna. Jak na przykład Latrodectus pallidus. I przechodzimy do zbliżeń i tutaj wyjątkowo zaczynamy od Latrodectus cinctus. Tak się przed nami prezentuje ta samica. Ona jeszcze nawet chyba tutaj coś na, pod, na wizję. O, tak, tak, to jest to, co ona jeszcze zrobiła w trakcie nagrywania. E, czyli, no, mówiąc krótko, mm, zrobiła kupę,
Nice.
taką małą, niesforną niespodziankę. Ok, no i będziemy przechodzić do kolejnego, kolejnej samicy i przechodzimy do Latrodectus obscurior. No i właśnie tak wygląda. Tutaj widzimy właśnie tę trzecią wykałaczkę szaszłykową, która biegnie tak po przekątnej e, z górnej krawędzi jednej do dolnej.
No i ostatnia to będzie Latrodectus menavodi. Ja też właśnie przy okazji tego zbliżenia z Latrodectus menavodi się z, będę z, zaczynać z wami żegnać. E, to będzie już wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Trochę mi się zeszło z jego przygotowaniem, ale chciałem, żeby to też jakoś wyglądało, a po drodze miałem pewne inne sprawy do załatwienia. Zapraszam Was na swoje socjale, dajcie znać w komentarzu, co Wam się podobało, a co nie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie. A kiedy? To już zobaczymy.